Właśnie ukazał się nakładem wydawnictwa L T W tom drugi mojej książki Słownika biograficznego starostów drugiej Rzeczypospolitej. Zawiera on biogramy około dwustu osiemdziesięciu osób, które piastowały w okresie drugiej Rzeczypospolitej stanowiska starostów. Starostowie byli postaciami ważnymi dla międzywojennych powiatów, byli urzędnikami państwowymi, pochodzili z nominacji ministerialnej, inaczej niż współcześnie, gdy są samorządowcami. Odpowiadali za sprawy związane z bezpieczeństwem publicznym, porządkiem, kierowali działalnością policji, ale z racji tego, że stali także na, na, na czele struktur samorządowych powiatowych, dysponowali również środkami finansowymi, a zatem od nich zależał rozwój zarządzanego powiatu. Z tego względu są postaciami ważnymi dla świadomości, tożsamości lokalnej. Nie pochodzili stamtąd, ale z drugiej strony zostawili po sobie szkoły, drogi, budynki użyteczności publicznej, rzeczy, które funkcjonują, instytucje, które działają w powiatach do dnia dzisiejszego. Tom drugi, podobnie jak tom pierwszy, jest skonstruowany wedle systemu holenderskiego, to znaczy w każdym tomie znajdują się biogramy od litery A do Z. To pozwala jak najgruntowniej przygotować te noty biograficzne, ale jednocześnie daje szansę na to, by w przyszłości skontaktowały się ze mną rodziny starościńskie. Potomkowie tych, którzy piastowali urzędy starostów w okresie dwudziestolecia międzywojennego, kontaktują się albo poprzez identyfikację mnie jako autora słownika biograficznego, albo odpowiadają na moją prośbę o kontakt, czasami zostawioną na nagrobkach, na cmentarzach, w których, na których również prowadzę swoje badania. Te kontakty bardzo często są źródłem cennych informacji, dokumentów, które były w osobistej dyspozycji starostów. I z drugiej strony te przekazy, te informacje pozwalają na ustalenie losów interesujących mnie osób w okresie, którego administracja dokumenty przechowywane w archiwach nie notowały. Mam tu na myśli przede wszystkim okres od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zawieruchę wojenną, kiedy tak na dobrą sprawę ci, o których piszę, znikają z dokumentacji archiwalnej. Ta książka, tom drugi, jest z jednej strony efektem wieloletniego, wieloletnich prac badawczych realizowanych przeze mnie od dwa tysiące szóstego roku. W dwa tysiące dwunastym roku ukazał się portret zbiorowy starostów. W dwa tysiące osiemnastym roku tom pierwszy Słownika biograficznego. W tym roku tom drugi. W pewnie nieodległej przeszłości, przyszłości ukaże się również tom trzeci. Z drugiej wszakże strony nauka to nauka, natomiast wskazane jest, by prace badawcze, które prowadzimy, przynosiły również pewien pożytek, korzyść, były użyteczne ze społecznego punktu widzenia. I tak w przypadku tej książki jest. Tom drugi Słownika biograficznego ukazał się dzięki finansowaniu z programu Inicjatywa Doskonałości Uniwersytet Badawczy Uniwersytetu Jagiellońskiego w ramach programu Nauka dla Społeczeństwa. Jest objęty patronatem Związku Powiatów Polskich, organizacji, która funkcjonowała w okresie dwudziestolecia międzywojennego i także współcześnie zrzesza powiaty ziemskie i grodzkie z obszaru całej Rzeczypospolitej. Badania prowadzone i upubliczniane w postaci słownika biograficznego przyczyniają się do rozwoju tożsamości społeczności lokalnej, z opowieści o tym, skąd te społeczności pochodzą, jak one funkcjonowały w okresie dwudziestolecia międzywojennego.